Witajcie kochani, ja z szybkim wideo do Was, ponieważ była bardzo silna burza geomagnetyczna. Chciałabym, żebyście się przygotowali do tego, bo teraz będą naprawdę, już schodzą bardzo silne energie i była klasy M, była klasy następna M i jeszcze X. Bardzo, bardzo silne, bardzo silne energie schodzą teraz na Ziemię. Proszę Was, żebyście nie robili nic szalonego, żebyście dali sobie spokój teraz, żebyście spali dużo, żebyście brali ten super detoks, jeżeli macie sedonę. Po prostu dajcie sobie luza teraz, tak jak Wam zawsze mówię. To jest czas zmian, to jest czas przejść. Teraz ważne, żeby jakoś wyrównać te energie, bo one będą szarpać nami. Mogą być naprawdę bardzo ciężkie i możemy to naprawdę ciężko odczuwać. Ja nie mówię, że każdy to będzie tak odczuwał, ale może być ciężko. Więc przygotujcie się do tego. To jest tak jakby skok na trampolinie, wiecie? Po prostu trzeba się przygotować, że trzeba się gdzieś czegoś przytrzymać. I jak to uderzy, to... <clears throat> bo już uderza, ja to czuję. Ja od wczoraj, 2 dni praktycznie, zaczęłam się tak dziwnie czuć. Ja mówię, jakieś energie schodzą, coś jest nie tak. I zobaczyłam, że to schodzi ze słońca. Więc jest bardzo silna energia, bardzo mocno uderza. Także możecie być rozchwiani, emocjonalni, wręcz czuć się depresyjnie, możecie nie spać. Różne takie rzeczy się dzieją. Ja nie mówię, że wszyscy, ale wiele, wiele ludzi może to doznać. Więc dajcie sobie na luz, dajcie sobie dużego, dużego przytulaka. Ja was przytulam mocno. Jeżeli ja to tak bardzo odczuwam, to też wiem, że będziecie w jakiś sposób to też odczuwali. W jeden sposób, a nie inny. Także żeby to było jak najbardziej jakby do przyjęcia, to po prostu odpoczywajcie jak najwięcej. Nie bierzcie sobie dużo na głowę i nie jeździcie za bardzo. Po prostu spokojnie, na spokojnie. Wysypiajcie się i jedzcie zdrowe jedzenie, spokojne, takie, co was wyciszy. Czyli warzywa, owoce, dużo wody, dużo minerałów, suplementów. Teraz jest taki czas, żeby się po prostu przytrzymać, bo naprawdę jest to silne. Jak ja już tam wam mówię, że jest silne, to jest silne. Także ten efekt już jest i jeszcze będzie przez następny tydzień co najmniej. Więc taka moja rada dla was. Kocham was, pozdrawiam z Arizony i do usłyszenia. Pa, pa.